Symbole narodowe ostoją polskości. Taki tytuł nosi projekt złożony przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Dynowie do biura Niepodległa w ramach programu dotacyjnego Symbole Narodowe Rzeczpospolitej Polskiej. Kwota, która została pozyskana na różne spotkania autorskie, warsztaty, konkursy, to ponad osiemnaście tysięcy złotych. Partnerem wspólnych działań jest Środowiskowy Dom Samopomocy w Dynowie i jego uczestnicy. Warto choć w kilku zdaniach powiedzieć o tym, jakie będą wydarzenia.
Na zaproszenie pań z Dynowskiej Biblioteki do tego sympatycznego miasteczka na Podkarpaciu przyjedzie Jacek Komuda. Jacek Komuda jest autorem powieści historycznych, już kilkudziesięciu. Jest oczywiście historykiem, pasjonatem naszego regionu i ma tutaj bardzo duże grono sympatyków. Liczymy, że podczas spotkań autorskich zarazi swoją pasją i wiedzą historyczną młodych ludzi, a starszym da to możliwość refleksji. Oczywiście myślą przewodnią tych spotkań są symbole narodowe, które w myśl tytułu tych działań są ostoją polskości.
Możemy dużo mówić o symbolach narodowych, ale taka żywa lekcja historii przeprowadzona przez kogoś znanego będzie z pewnością bardzo atrakcyjna zarówno dla dorosłych, jak i dla młodzieży ze szkół średnich. Ale o tym powiedzą już nasi goście, pan Sławomir Kwoka, prowadzący kanał Ostoja Tradycji i znany pisarz, autor licznych książek Jacek Komuda.
Dla każdego Polaka biały orzeł na czerwonym tle, biało-czerwona flaga i nasz Mazurek Dąbrowskiego to takie ponadczasowe wartości, to taki mały, malutki kawałek Polski, który każdy chce przytulić do serca. One nam pozwoliły przetrwać sto dwadzieścia trzy lata pod zaborami. One są podstawą naszej takiej narodowej tożsamości. No i trzeba teraz dbać, żeby tę świadomość rozwijać, rozwijać w sercach Polaków, najmłodszych Polaków zwłaszcza, żeby wskrzesić i żeby kultywować w ich sercach pamięć o naszym dziedzictwie narodowym, kulturalnym. Tą wiedzę trzeba też pielęgnować i robić wszystko, żeby wszyscy, żebyśmy wszyscy byli z tego dumni, że, że jesteśmy tymi Polakami, jesteśmy tym dumnym, wielkim narodem w Europie, że mamy swoje dziedzictwo, mamy swoje miejsce w czasie i w przestrzeni, po prostu i w kulturze przede wszystkim, a przede wszystkim z tego, że dawna Polska, do której nawiązujemy, ta pierwsza Rzeczpospolita, stworzyła całą swoją cywilizację. Stworzyła wszystko, co jest jakby niezbędnymi atrybutami takiej cywilizacji, więc kulturę, sztukę, styl życia, strój, budownictwo, architekturę, poezję i literaturę. To wszystko zawiera się w naszych symbolach narodowych. Te symbole narodowe zawsze zjednoczyły Polaków i symbolizowały nam niepodległe państwo.
Rozpoczniemy dwudziestego szóstego maja spektaklami pod tytułem Legenda o Białym Orle, skierowanymi do przedszkolaków i uczniów klas jeden trzy szkół podstawowych. Po każdym spektaklu zorganizowane zostaną animacje, gry, konkursy, quizy, oczywiście o tematyce patriotycznej. Następnie przejdziemy do działania, które nazwaliśmy Nasza Patriotyczna Świadomość. Rozpoczną go dwudniowe warsztaty rękodzielnicze, podczas których uczestnicy Środowiskowego Domu Samopomocy w Dynowie wykonają kotyliony i chorągiewki. Całość uwieńczy uroczysta gala.
Przyczyniamy się do utrwalania wiedzy o symbolach narodowych.
Fantastyczne jest to, że w wydarzeniach wezmą udział wszyscy: dzieci, młodzież, dorośli, seniorzy i osoby z niepełnosprawnością.
Jest to kolejna okazja do integracji naszej małej społeczności, w tym wypadku z biało-czerwoną w tle.